Japoński ocet do picia, proszę Państwa, jest to rzecz kulturowo wpliknięta w Japonii od wieków. Jak będziesz pić dużo octu, to twoje kości staną się miękkie, ogólnie staniesz się giętki. Jest to najczęściej ocet ryżowy, akurat w tych napojach jest użyty ocet jabłkowy. Potwierdzoną skuteczność ma taką jak redukowanie tkanki tłuszczowej, przyspiesza metabolizm. Smakuje tak, że niektórzy z Was na pewno znają ten smak. Pamiętacie, jak za dzieciaka były te syropy? Takie w szklanych, grubych butlach z tymi takimi jebniętymi korkami szerokimi, że jak się wylewało ten syrop, to się od razu wylewało na bok i ten, ta kropla ściekała i malinkowy sop. To tak to smakuje. Tylko co robi ten ocet? Daje kwaskowatości i nie czuć takiego stricte octu.